Nic nie zrobimy i ta pani też tam nic nie zrobi.
W ogóle niech wybudują gdzieś parking piętrowy, piętrowy, jak w Lublinie.
A parking tutaj nie może być. W razie czego to wzywam do oporu ludzi.
Tak w Lublinie są parkingi piętrowe, można i u nas to zrobić, a nie tutaj w, w środku, w centrum, gdzie się przychodzi
O tam stoją, o tam jest za kioskami miejsce. I można zamieszkać.
Ja chciałam powiedzieć, że właśnie mówię, jest propozycja, będzie w tym miejscu, gdzie
mieszkać. I ludzie chorują, i dzieci chorują, i same
I każdy z nas ma
wyburzony będzie,
drzewa ostatnie nam wytną.
przyprowadzić sąsiada, żeby zagłosował na nie.
w miejscu, gdzie wyburzony ma być ta siłownia dawna kameralna, tam powstanie blok, będzie tam teren budowy i tam będzie blok i tam można naprawdę wtedy zagospodarować, zainwestować, zrobić parkingi czy podziemne, będzie rozbudowane. Jako tutaj wśród...
Kto nie chorował, to nie rozumie, ale
To jest. A jest. I też kupę pieniążków kosztował. Ale już chodzi o to przede wszystkim, że, że to nie będzie bezpieczny plac zabaw, który był.
Nie ma żadnego.
Chciałem jeszcze Państwu powiedzieć, że z tych bloków zostanie ściągnięte nie mniej rocznie niż dziesięć tysięcy złotych z tego funduszu, który my płacimy na remont. Jest przymiarka, że to ma być.